Lokalna Organizacja Turystyczna Ziemia Lęborska oraz Lokalna Organizacja Turystyczna w Łebie połączą siły. Zdaniem przedstawicieli Starostwa Powiatowego w Lęborku jest to słuszna decyzja. Ponadto głównym celem zaistniałej sytuacji jest promocja całego powiatu lęborskiego.
Naszym zdaniem i zdaniem wszystkich gmin tak naprawdę, które tutaj na każdym spotkaniu roboczym jest wielokrotnie podkreślane, jest utworzenie jednej wspólnej organizacji lotowskiej, w której skład wejdą wszystkie gminy, wszystkie 5 gmin powiatu lęborskiego i oczywiście powiat lęborski, a także oczywiście przedsiębiorcy. I wtedy takie działanie będzie miało największy sens. Oczywiście finansowo też wszystkie podmioty będą według jakiejś proporcji ponosić składkę członkowską. I tak jak mówiłem, tylko wspólne działanie da najlepszy z możliwych efektów promocyjnych w postaci promocji całego powiatu, a tak naprawdę promocja powiatu to jest tak naprawdę promocja naszych gmin.
Połączenie lotu przyczyni się także do polepszenia pozyskiwania informacji przez turystów na terenie powiatu lęborskiego.
To jest jeden z tych przypadków, kiedy ja to tak zawsze nazywam 2 plus 2 nie da 4, tylko da 5 lub więcej, kiedy te działania wspólne po prostu przyniosą jeszcze dodatkowy efekt w postaci przede wszystkim promocji nas w kraju, promocji nas za granicą, a dla potencjalnego turysty, który będzie na przykład odwiedzał placówkę lotu, która prowadzić oczywiście będzie informację turystyczną, da pełną informację o atrakcjach w powiecie, o kalendarzu imprez, czyli takie miejsce, gdzie w pigułce, w jednym informatorze i od osoby, która będzie takie informacje udzielać, no, zagospodaruje urlop takiemu wczasowiczowi, takiemu turyście w pełen sposób.
W planach jest, by Centrum LOT mieścił się na terenie Łeby, natomiast placówką terenową, gdzie również będzie można pozyskać informacje turystyczno-historyczne, był Lębork.